Hej, cześć, witajcie, z tej strony Black Squad. Dzisiaj pooglądamy sobie śmieszne filmy i spróbujemy się nie zaśmiać. Zaczynajmy! Śmieszne tubę. Śmieszny. Przepraszam. Aha. No i dobra. O, kotek. O, widzi kotka. A, i ucieka. Bo kot w telewizorze go goni. <laughs> Jaki podmuch wiatru z jej ust. Ale fryz kozacki. Ale on to musiał długo robić. A to co za zwierzę? Sobie tańczy. Hm. O, i oczywiście nie wiem, jak już mówiłem, ale mamy tylko jedno życie. O, o, wtrafi. <laughs> O Jezu. Dlaczego ten pies ma buty? I drugi też. Ojeju, jak z jakiegoś horroru. O, TikTok. Chciałbym się zaśmiać, ale nie mogę. Co ona niesie? Y, jakby się całowali. A, już wiem, co to jest.
Hey, bro, you know that I be swagging. You should go with beard. Osama bin Laden.
O, jak kolega coś śmiesznego powiedział. Nie ma to jak kotowi pokazać foka. Ojeju, tamte zdjęcie było złe.
It was at this moment that Jonathan knew.
W sumie to nie mogło skończyć się dobrze. O, tutaj jakaś gierka. Uuu, ale fajne. Kozackie. Zobaczmy, co to będzie. Nie ma to jak strollować pieska albo piesek nas. Ojeju.
Aha. Jakiś pan lub pani się poprzewracali na lodzie. Bardzo śmieszne. Ha, ha, ha. Ale dźwięk. Nie mówcie, że loda ukradnie. A, a węże? Ale jak? A, no tak, wąż sobie ukradł spokojnie wszystko. Chyba wąż, tak mi się wydaje. Ponownie. Wow. Ale jak?
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Gra na cheatach. O nie, ta pani. Akurat w tym momencie przyjść musiała. Ręce, pęce, w której ręce? It's my friend. O, jak mi smutno. Nie, to nie może się stać. Hmm, hmm, hmm. Strasznie chce mi się zaśmiać cały czas, ale wiem, że tego nie mogę zrobić. Nie mogę. Wy też nie róbcie tego. Aha. <gasps> Wow. Ej, oni się styknęli? Okej. O ja. Strollował. Super kot. Czy ona tego nie czuje, czy co? Jaki kot? Rap. Aha. Yy, nie ma to jak ptak, który bawi się pieniążkami. Jakieś zdziwienie.
Because it has hollow bones, I mean, it's zero to forty-two miles an hour if you blink and miss it.
Jaki koleś.
So fast.
O Boże.
And he has gotten Way bigger. And they get weird growth spurts too, where they won't, like for like a year or so, he won't grow anything at all.
O Jezu, jak mi się śmiać chce.
And then all of a sudden, frat houses, dorm rooms, not even. At one time, the snake was two hundred pounds. I think it has osteoporosis now.
No niestety nie wytrzymałem. Niestety wy wytrzymajcie śmiech i przetrwajcie do końca. A ja już się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i zapisać i napisać komentarza. Do zobaczenia.